Jest taka myśl, co krąży w serce. Jest taki strach, co wiąże ręce. Jest taka złość, po której nie ma nic. Znać to ja. Jest taki czas, gdy mogę to. Nie zrobisz mnie już więcej. Jeśli zrobisz mnie ostatni raz. Raz ostatni. Nie zrobisz mnie już więcej. Jeśli zrobisz mnie ostatni, ostatni. Mówią, że miłość wiecznie trwa. Niech trwa przeze mnie.
W gdyńskim klubie Pokład odbył się koncert Patrycji Markowskiej. Gwiazda przed samym koncertem udzieliła nam ekskluzywnego wywiadu. Zobaczcie, co wynikło z naszej rozmowy z artystką.
Ty i ja chcemy znów się bać zatłoczonych miejsc życia sam na sam. Może tak, dajmy szczęście nam. Następna zapęta zatrzymał się w sercach. Tylko mnie nie strasz, że odkochasz się. Ostatnia szyderca stoi na zakrętach. Tylko mnie nie strasz, że życie wciąż.
Ciągle zmienia się.
Witam Cię bardzo serdecznie w Trójmieście. Jesteśmy w Gdyni, jesteś w trasie i powiedz mi, czy masz jakieś wspomnienia fajne z swoich tras właśnie koncertowych?
Czy ja mam fajne wspomnienia same z trasy tak naprawdę, dlatego że zawsze w tej pracy podobało mi się przede wszystkim kontakt z publicznością, muzyka, dźwięki, ale to, że wiele rzeczy się zmienia, że na każdym koncercie tak naprawdę energia jest inna, że wszystko zależy od naszych nastrojów, od publiczności. Oczywiście naprawdę tu mogę powiedzieć z ręką na sercu, że my z zespołem dajemy z siebie za każdym razem wszystko i wiesz, zły humor nie ma prawa wpłynąć aż tak na koncert, żeby on był słaby. Natomiast myślę sobie, że czasami, wiesz, są takie chwile, kiedy czuję się jak drapieżca i mam ochotę śpiewać wszystkie szybkie kawałki, że rozniosłabym scenę, a są dni melancholijne, kiedy największą radość mi sprawia śpiewanie ballad. Także kocham to, że za każdym razem ta energia jest trochę inna, że się dzielę moją muzyką, moimi tekstami, że jednak, wiesz, ludzie kupili bilety, żeby dzisiaj tutaj być. I to jest fajne, że przyszli rzeczywiście, żeby posłuchać nas, mnie, zespołu. Więc mam ogromną tremę jak zawsze i wielkie nerwy.
Jesteśmy nad morzem. W wielu wywiadach mówiłaś, że bardzo kochasz morze. Czy masz jakieś ulubione swoje miejsca może w Trójmieście, w których przebywałaś?
Całe wybrzeże i po Trójmieście akurat dużo bardzo jeździłam, nagrywałam tu pierwsze płyty z Piotrkiem Łukaszewskim, więc wielki sentyment do tego miejsca i powiem ci naprawdę z ręką na sercu, jak przychodzą mi takie chwile wielkiego smutku czy właśnie nostalgii, to morze jest takim miejscem, gdzie ta energia do mnie wraca, gdzie się wyciszam. Ciężko w mieście o takie miejsca, chociaż też są, ale nad morzem wystarczy pójść, wiesz, jak nie jest zbyt dużo ludzi na plaży, popatrzeć w tą dal. To jest, za każdym razem czuję się jak w jakimś magicznym miejscu, a już, wiesz, wiele razy tak naprawdę mogę powiedzieć, nie setki razy byłam nad morzem, a jednak za każdym razem robi na mnie takie samo wrażenie, także zazdroszczę wam trochę. <laughs>
Jesteś mamą i trasy koncertowe, przecież jesteś ciągle w biegu. Jak w ogóle łączysz te dwie sprawy?
Wiesz co, myślę sobie, że wszystko, co trudne, jest warte zachodu, że nikt nie mówił mi, że będzie łatwo. Oczywiście mogłabym się skupić wyłącznie na sobie. Myślę, że to też dawałoby mi wiele szczęścia, dlatego że wiesz, ja nie będę ukrywać, no muzyka całe życie była dla mnie najważniejsza, scena. Ja czuję się na scenie w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Ale chciałam mieć dziecko, chciałam się dzielić moim szczęściem. Wydaje mi się, że rodziny, w których są ludzie, że są rodziny, które powinny mieć dzieci. Wydawało mi się, że ja z Jackiem tworzę taką rodzinę, że nie tylko ja z Jackiem, są moi rodzice i jego, i dużo kuzynów, i te wszystkie święta, które razem spędzamy, i te chwile, kiedy jesteśmy razem, gdzie wyjeżdżamy, podróżujemy. Uważam, że to jest powinność też dawać energię, dawać, kształtować młodych ludzi cudownych. No a tak poza tym jeszcze serce i instynkt macierzyński się włączył. I teraz powiem ci, jestem bardzo szczęśliwa. Są bardzo trudne momenty godzenia macierzyństwa z pracą, ale warto. Warto. Czuję się stuprocentową kobietą, poza tym zmądrzałam. Naprawdę. Ja jak siebie pamiętam, kiedy miałam 20 lat, to nie zamieniłabym się na Patrycję, dwudziestolatkę. Teraz mam 32, Filip ma 4 i zdecydowanie mam więcej w głowie, bardziej to wszystko poukładane. Wolę siebie teraz.
Czyli macierzyństwo wycisza w twoim przypadku.
No nie, odwrotnie. Wrzask, <laughs> muza na full codziennie. Filip uwielbia muzykę. Wycisza tak wewnętrznie może, wiesz, że przewartościowywuje świat. Natomiast no nie, ciszy, właśnie ciszy mam nad morzem, dlatego gramy dzisiaj, niedawno wysiadłam z samolotu, ale myślę, że za chwilę po prostu po koncercie muszę pójść nad morze, chociaż na chwilę z zespołem. Co ty huku tych dźwięków, wiesz, byliśmy teraz, robimy nową płytę i pojechaliśmy w góry i na przykład tam cisza powodowała to, że te piosenki nam wychodziły jedna po drugiej, że tą ciszę się z wiekiem docenia, o tak. <laughs>
A czy syn może już przejawia jakieś takie artystyczne cechy? Mama piosenkarka, tata aktor?
Nie no, Filip jest, wiesz, szaleńczy. Ja nie jestem taką mamą, która tak, wiesz, siedzi i się nad nim zachwyca. Boże, jaki on piękny, jaki on mądry. Jeżeli tak robi, to po cichu. Natomiast no jasne, że tak. No, cały czas śpiewa. Jego brat Max kiedyś powiedział: Patrycja, on będzie śpiewał. Ja mówię, dlaczego? No bo on cały czas chodzi i śpiewa. Rzeczywiście tak jest, że jego muzyka pociesza, leczy, tak jak mnie, jak byłam mała. Do tego robi sceny w domu, odgrywa rolę, <laughs> także no jest bardzo wesołym dzieckiem przede wszystkim, ale wiesz, no ja do tego podchodzę na razie z wielkim dystansem.
Chciałabym wrócić jeszcze do twojej kariery muzycznej. Powiedz mi, czy jest ktoś może na rynku muzycznym, polskim czy też zagranicznym, z kim byś chciała współpracować? Czy to jest jakieś twoje marzenie? Może masz jakieś takie?
Na razie nie myślę w ogóle o tym. Oczywiście, że wiesz, jakby się Lenny Kravitz odezwał, śmieję się oczywiście, pewnie się <laughs> nie czekam na telefon, ale nie, wiesz co, jestem tak skupiona na muzyce z nowym składem, który mamy. Mamy teraz taki zespół, na który czekałam całe moje życie zawodowe.
Mam ochotę się rozwijać, mam ochotę stworzyć nową płytę, która będzie jeszcze o krok lepsza od poprzedniej. To mi spędza sen z powiek, żeby się rozwijać. A wiesz, duet nagrałam ostatnio taki, który będzie ciężko przebić, bo piosenka Trzeba żyć z ostatniej płyty Perfektu, nagrana, wiesz, z tatą, jest jednym z najlepszych utworów, jakie w życiu zaśpiewałam. Także na razie wystarczy. Dziękuję bardzo.
Zerwij pięknie. Więcej poweru jeszcze! Tak jak jeszcze nikt. Jeszcze raz.
Cześć, mówi Patrycja Markowska. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy oglądają telewizję pomorską.